Siemano widzu, dzisiaj wlatujemy pełną parą na C S G O Skinsia, proszę bardzo, pierwszy w opisie kod Dex jeden dwa dwa, aktywujemy dwa złote plus dziesięć bonusu dla start, dla nowych i starych użytkowników jest przykładna promocja dziesięć procent do wpłaty, więc jak wpłacasz stówkę, masz dyszkę, tysiaka, to masz stówkę, a stówka za darmo to jest naprawdę sporawo. Także widzowie, jest wiele konkursów, na Discordzie jest A W P za dwie stówy, to jest A W P za trzy stówy, naprawdę warto, bo to już myślę, że niektórzy już niedługo to wygrają, tak? No, myślę, że naprawdę warto, liczę na was. I co? Może tutaj sobie, o, coś takiego zrobimy za pięćdziesiąt tysięcy. I lewo, prawo, prawo, prawo. No, nieduża różnica. To teraz prawo. A chciałem dać środek. To teraz dajemy środek. No i środek trafiliśmy. To teraz lewo. Uuu, trafiliśmy znowu. Prawo. Okej. Środek. Nie, opłaca się, opłaca się, okej. Uuu, trafiliśmy dziewięć dyszek. Ej, ten kałaszek ładny. Może sobie go wypłacę, to go sobie zostawię. Lewo. Uuu, to się bardzo opłacało. Jeszcze raz lewo. Nie opłacało. Jeszcze raz lewo. O, oddało, wreszcie. Czekałem, aż odda. Okej, sześć dyszek, no to tak strata. Uuu, kurde, kostkę tu miałem za sześćset złotych. Ja nie mogę, czemu? Kurde, dobra, jeszcze raz. Tu. Teraz już nie może dawać lewo, nie może dawać już lewo. Ja dał środek tysiaka. Kurde. Czemu ja nie trafiam? Teraz musi dawać lewo. Lewo teraz musi dawać. Kosa za pięćset. Dobra, prawo. Lewo. Prawo. No, środek to środek. Okej. Lewo? Kurde, jeszcze raz lewo. Nie, teraz. Ah, okej. Ten kałaszek bardzo ładny, więc w sumie ciekawie. Dobra. To w sumie ta betelka za tysiaka może być. Więc nie jest najgorsza. Dobra, zobaczymy. Dobra. Pierwsza, no nie najgorzej. Nie najgorzej. Tutaj wpadł, o, trzy stówki, dobra, okej, no ładnie grupą tego roki, no. Okej. Nie najgorzej.
Tysiaczek, no. Po sześćset, no. Nie najgorzej, nie najgorzej. Ile mamy? Mamy tysiaczek, dobra. Zobaczymy lorkę. Ile ta lorka kosztuje? Ile ta lorka by kosztowała? dziewięćset złotych. Okej. To nic na razie nie robię. Mam dwa tysiące. To jest za stówkę. Za stówkę spoko myślę, że było. Spoko myślę, że było za stówkę. Mhm. Nie najgorzej. Pięć dyszek, dwie dyszki, okej. Okej. Daliśmy radę, wygraliśmy. Dobra, coś droższego, dziewiętnaście tysięcy nie stać nas. Dobra, to tutaj. Dobra, no nie, no to ta skrzynka tak nie za bardzo w sumie, ale... Dobra, zobaczymy, jak to by wyglądało. Um... Dobra. Nie no, w sumie fajnie dało, tylko że szkoda, że underdog, nie? Uuu! Dobra, trzeba się postarać o to, trzeba się postarać o to, bo to jest pięć tysięcy. No. To dro- najdroższe dropnęło? Nie, nie najdroższe, najdroższe to trzy tysiące, ale kurde. Dalej, dalej, dalej. To jest kupa siana. Pięć koła. A bitwa za dwieście. Nie no proszę, daj mu coś. Błagam. Daj mu coś. Jemu też, ja chcę to wygrać, proszę. Proszę. No nie, no czemu dał mi też? Proszę, daj mu, daj mu. Nie no. Nie no, tak nie może być, no pięć tysięcy to jest kupa siana, proszę. To będzie rekordowy profit na C S G O Skinsie. Proszę. Z dwustu złotych pięćset złotych to jest kupa siana. Okej, się nie poddaję. Dalej na tych trzech procentach może coś dropnąć. Proszę. Ja już, ja już wiem o tym, że mogę albo przegrać. On tym bardziej może się poddać, ale oni jeszcze mogą coś dropnąć. Golden Coilik, no. Niech wleci Golden Coil, proszę. Golden Coil, dawaj, Golden Coil. trzy procent, trzy procent Golden Coil. No nie, proszę. Niech wleci Golden Coil, proszę. O! No niestety, ale byłby profit. pięć tysięcy trzysta to rekord. No dobra, siemano.